Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczymy, jakie tendencje wystąpią dla Was, czego możecie się spodziewać i jakie aspekty będą sprzyjać lub może przeszkadzać w Waszym życiu. Bardzo dziękuję za piękne komentarze, za cudowną energię i za to, że oglądacie. Zobaczmy w takim razie, co się ukaże. Sześć denarów dla osób zajętych, Królowa Buław, znaczy dla singli sześć denarów, dla osób zajętych Królowa Buław, Giermek pucharowy dla osób szukających pieniędzy pracy, ósemeczka pucharów dla osób mających pracę, no i Królowa Pucharów dla, na zdrowie, tak? Czyli tutaj bardzo dobry układ, mocny, choć nieco izolacyjny dla osób, które będą tutaj miały pracę i one będą na przykład szukały swoich indywidualnych ścieżek. Zaczynamy od szósteczki denarów dla singli. Karta propozycji, czyli jeżeli narzekaliśmy, że nie było powodzenia, nie było odzewu, nic się nie działo, to tutaj jakby ktoś będzie wychodził z inicjatywą, trochę będziemy zdani na łaskę, ale o czym pamiętajmy, czym, o, o czym należy pamiętać, o równowadze między dawaniem a braniem, a więc jeśli będziemy wchodzić w jakieś relacje, od razu musimy racjonalnie oceniać i mówić o swoich potrzebach i oczekiwaniach, tak? To, co możemy dać, czego nie możemy dać, ale też i czego chcemy, tak? Często lubimy dawać, natomiast energetycznie niestety nie umiemy brać, tak? Albo odwrotnie, bierzemy, bierzemy, ale tak niekoniecznie chcemy dawać. A więc tu równowaga musi być, bowiem jest to istotna i cenna lekcja na ten czas. Natomiast karta dla osób, które mają oczywiście kogoś, to Królowa Buław, karta wskazująca na piękne energie kobiece, na siłę kobiecą, która będzie przebojowa, dominująca. Możecie to wybyć kobieckiej, ustawiać wszystko po swojemu, ale też musimy zwrócić uwagę na energię kobiet wśród nas. Mogą być to kobiety matki właśnie, kobiety silne, imperatorskie, które będą wtrącać się do naszego życia i będą chciały też w nim bardzo mocno uczestniczyć. Natomiast giermek pucharowy jest dla osób, które mają ochotę szukać pieniędzy pracy. Karta młodych osób, fajnej energii, nauki. Może pójdziemy na kurs, może będziemy pobierać jakąś naukę. Tak czy owak będziemy coś rozpoczynać od początku, co będzie wzbudzać bardzo pozytywne energię. Powinniśmy być zaopiekowani w dobrej atmosferze, czuć się świetnie i też przyjdzie za tym pieniądz, ale najpierw jest energia poczucia takiej satysfakcji, zadowolenia, pozytywnych emocji. No i propozycji, które też będą wzbudzać super odczucia.
Natomiast ósemeczka pucharów, karta izolacyjna jest dla osób, które mają pracę. No i jest to karta oczywiście wskazująca na odejście, tak? Lub izolację czasową w danym miejscu. Niektórzy będą chcieli właśnie odejść, zostawić coś, będą myśleć o tym oczywiście niektórzy, ale jeszcze będą tak siedzieć, a niektórzy po prostu będą zdani tylko i wyłącznie na siebie lub będą się izolować, żeby zebrać swoje myśli i akurat nie będą czuć tego kolektywizmu, tak? Będą z, po prostu działać po swojemu i jest to karta całkowicie indywidualnych decyzji. No i Królowa Pucharów jest dla osób, które chcą wiedzieć, jakie będzie ich zdrowie, a więc dla wszystkich koziorożców. Piękna energia kobiety, opiekunki, kogoś, kto się nami za-, zaopiekuje, zatroszczy, kto wskaże właściwe ścieżki, kto przekaże wiadomości w sposób emocjonalnie pozytywny. No i jest to dobra karta, bo tutaj nie ma burzliwości, powinniśmy dobrze się też czuć. Karta płodności, zwróćmy uwagę na aspekty hormonalne, na piersi, tak, jajniki, w ogóle tutaj układ rozrodczy, układ moczowo-płciowy, nerki, ale generalnie jakby sama karta niesie pozytywną energię i taką szlachetność płynącą z dobroci kogoś, kto będzie się przejmował naszym losem, a więc bardzo dobra karta na ten czas i powinniśmy się też właśnie super przy niej czuć. Tego Wam życzę oczywiście. Pozdrowionka i przechodzę dalej do osób tutaj oczywiście spod znaku wodnika. Witam serdecznie. E, już patrzymy, co u Was. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za przepiękne komentarze. I już patrzymy, jaka energia będzie przy Was towarzyszyć. Już patrzymy. E, tak. Dla singli mamy dziewięć pucharów, dla osób zajętych księżyc, dla osób, które szukają tutaj pieniędzy pracy, to cztery puchary, karta śmierci dla osób, które mają pracę i wieża w aspekcie zdrowia, więc trochę burzliwy układ, ale widocznie los też będzie chciał nas nastawić na coś innego niż było to do tej pory, tak? Zaczynamy od karty zabawy, celebracji. Dziewiąteczki pucharów. Single mogą być zapraszane na uroczystości, zabawy, imprezy, bawić się w super takim frywolnym, takim hedonistycznym otoczeniu. Natomiast ta karta nie oferuje jeszcze w tym momencie takiego związania się z kimś na stałe, raczej zabawa, brylowanie, flirt, taka frywolność, która będzie gdzieś tam nas otaczała, seks appeal, seks, tak? Ale jeszcze bez takich jakby konsekwencji, gdzie, gdzie my tutaj planujemy. Tak po prostu żyjemy dynamiczną chwilą, choć ktoś może zrobić na nas wielkie wrażenie.
Natomiast księżyc jest dla osób, które mają kogoś, karta złudzeń, iluzji, tajemnic. Coś może wyjść w ogóle na jaw. Musimy uważać na ocenę sytuacji, bo to jest też czasem karta konfliktu z byle powodu. Możemy oceniać partnera, partnerkę źle, tak? Bo fałszywie będziemy tutaj emocjonalnie podchodzić do czegoś, a okazać się, że może zupełnie coś innego, tak? A więc musimy wgłębić się w dany temat, analizować, no i nie ulegać jakimś fałszywym emocjom, bo one mogą nas zwieść i doprowadzić do nieprzyjemnych e, sytuacji. Tak więc zwodnicze energie tutaj będą przy nas i ta iluzja będzie na, nam towarzyszyć. Natomiast e, czwóreczka pucharów jest dla osób, które szukają pieniędzy, pracy. No jest to karta specyficzna, bo ona niesie informację, że potencjał na pracę, założenie dobrze prosperującej firmy będzie, ale my możemy tkwić w martwym punkcie. Jest to karta apatii, a więc takiego spojrzenia, no kiedyś to było fajnie, tak, kiedyś to ja miałem, miałem możliwości, kiedyś coś tam, no i rozpamiętanie, no, rozpamiętywanie, tak, ale nie patrzenie na to, co jest tu i teraz. Niespełnienie, że, że ta sytuacja, która nas otacza, nie spełnia nasze oczekiwania, choć jest potencjalnie dobrą, ale my tego nie chcemy dostrzec. Jeżeli pokonamy emocje, jeżeli pokonamy te bariery związane z apatią, znużeniem, takim fałszywym troszeczkę też niespełnieniem, to możemy tutaj sięgnąć po puchar nowych możliwości, po pomysły świeże, nowe, które przyniosą i spełnienie finansowe, ale też i materialne. Natomiast karta śmierci jest dla osób, które mają pracę. Coś się zmieni, coś się przetransformuje. Oczywiście w skrajnych przypadkach jest to karta zamknięcia czegoś, tak? Zakończenia jakiegoś etapu, ale może oznaczać po prostu zakończenie na przykład etapu rządzenia kogoś w naszej firmie i ktoś nowy przychodzi, nowe układy, nowe zależności, nowe nasze spojrzenie też na pewne kwestie, po prostu coś musi się umrzeć, coś musi umrzeć, żeby się coś narodziło. Przetransformuje, bliżej nieokreślona zmiana, ale ona prowadzić będzie do całkiem nowych możliwości. Tak więc tutaj musimy być zdani na to, że los zadecyduje o pewnych zależnościach, właśnie układach, sytuacjach. No i karta śmierci, tutaj wieży, przepraszam, jest na zdrowie. To jest karta oczywiście gwałtownych też zmian, tak? Nieprzyjemnych wiadomości, jakiegoś wstrząsu, szoku, ale też w ogóle na przykład niekoniecznie musi oznaczać od razu coś złego, co, że musi się coś wydarzyć. Czasami są to po prostu spadki energetyczne, nagły dół, nagłe takie zmęczenie, nagłe takie przytłoczenie.
Taki spadek, tak? Możemy też doznać jakichś informacji, które po prostu nas jakby zdołują, za przeproszeniem, tak? Ale niekoniecznie muszą oznaczać koniec świata, choć w danym momencie może nam się wydawać nie wiadomo, że coś negatywnego. Natomiast karta wieży jakby jest tym, że coś dozna załamania, zmiany, ruiny planów. Coś po prostu się całkowicie zmieni. Tu musimy uważać na wypadki, upadki, kolizje i gwałtowne zmiany stanów, nastrojów, jakie też mogą nas po prostu tutaj opanowywać. A więc zmiana, po której coś trzeba będzie budować zupełnie od początku. Natomiast niekoniecznie musi to być naprawdę coś złego, choć no jest to trudna karta, ale czasowa, tak? Nie zawsze ona jest tak gwałtowna, ona po prostu może mówić, że jednego dnia będziemy mieć jakiegoś doła i, i potem będzie trzeba się z niego tam za przeproszeniem wygrzebywać tak troszeczkę, ale to, ale to minie, tak? Jakby to nie będzie miało żadnego znaczenia, więc tutaj pomyślmy o tym, że nawet jeśli coś się wydarzy, coś nas tutaj troszeczkę przytłoczy, to będzie to czasowe. I tego bym się trzymała. Dziękuję. Pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku ryb. Witam serdecznie, drogie rybki. Cieszę się, że jesteście. Fajnie, że jesteście. Zobaczmy, co u Was. Jakie karty wylosuję dla Was. Już patrzymy. Dziękuję oczywiście za to, że jesteście. Dziękuję za przepiękne tutaj wiadomości od Was, serduszka, pozdrowionka, jak również Was pozdrawiam. Zobaczmy. Single, rydwan. Osoby zajęte, as mieczy. Osoby szukające pieniędzy, pracy, sprawiedliwość. Moc dla osób, które mają pracę i dziewiąteczka buław w aspekcie zdrowia. A więc tutaj układ troszeczkę mieszany. Mamy rydwan, zaczyna aspekt singli. No single tutaj na nudę nie powinny narzekać, mogą poznawać osoby w podróży, w ruchu. Mogą też bardzo dużo wiadomości otrzymywać przez internet, telefonicznie, es em esowo. No jest to kontakt po prostu taki z daleka, zewnętrzny. Dużo się będzie właśnie działo. Możemy mieć kontakty z osobami z zagranicy, z oddali, z osobami takimi nietuzinkowymi, takimi silnymi, troszkę zaborczymi. No i ten kontakt tu się pokazuje taki, że on może wzbudzać też w nas jakieś małe konflikty. Tak możemy się zastanawiać, czy wchodzić, to nie wchodzić, tak? Karta jest kartą odwagi, a więc musimy odważnie podejmować decyzję opartą o tym, na tym, co mówi serce i umysł, i wtedy podejmiemy właściwe decyzje. Tego Wam właśnie życzę. Fajna karta, ale wymagająca właśnie szybkich ruchów logicznych, racjonalnych, choć opartych też na tym, co podpowiada też jednocześnie serce.
No i as mieczy. Dla osób, które mają tutaj kogoś, as mieczy jest świetną kartą na przykład dla osób, które czekają na formalizację relacji, chcą ślubu, zaręczyn, podpisania właśnie jakiejś deklaracji, tak? Dla innych osób, które już mają relacje gdzieś tam sformalizowane, może być kartą rozliczeniową, tak? Musimy uważać, bo, bo tutaj może dojść do przecięcia z kolei, tak? Jest to karta racjonalna, ważąca pewne rzeczy i surowa w aspektach, które są ciężkie, tak? Na przykład, że, że jest relacja na skraju i tutaj musimy uważać, tak? Bardzo racjonalnie musimy podchodzić do drugiej strony, bo coś wisi dosłownie na włosku. Natomiast pozytyw to jest właśnie ten, że jeżeli chcemy nawiązać relację bliższą właśnie formalnie, to pewne rzeczy powinny się tutaj jakby gdzieś skrystalizować. I w ogóle jest to karta jakiejś formalności w relacji. Natomiast sprawiedliwość jest dla osób, które szukają pieniędzy, pracy. No i jest to karta oczywiście wskazująca na, również na formalności, czyli tutaj też musimy uważać na dokumenty, na urzędy, na prawo, na właśnie literę prawa. Wszystko musi być zgodnie z tutaj z zasadami robione. Także musimy ważyć, co jest dobre, a co złe dla mnie, tak? Czyli mamy jakieś oferty, musimy ważyć, tak? Czy to rzeczywiście jest korzystne, czy niekorzystne. To, co przeważy, to powinno wygrać. Powinniśmy być też gdzieś tam uczciwi wobec siebie i danych osób, ponieważ na to, co się zgodzimy, to otrzymamy i tu nie możemy liczyć na jakiś akt łaski, tak? To po prostu jest formalnie sztywna karta. Tak więc jeżeli chcemy coś zrobić, to musimy to wszystko dokładnie sobie przemyśleć i rozumieć konsekwencje swoich działań. Natomiast karta mocy jest dla osób, które mają pracę. No i jest to karta oczywiście silnych kobiet, tak? Albo te silne kobiety będą wpływać na nas i na nasze decyzje zawodowe. I to może być też wpływ takich osób, które mogą nam pomóc w życiu, a więc warto trzymać z imperatywnymi, właśnie silnymi kobietami. Również to my, na przykład jeśli jesteśmy kobietami, to powinniśmy tutaj odpowiednio nie bać się pokazywać, wykazywać. Jest to karta opanowywania własnych lęków, ograniczeń, karta pokazywania swoich umiejętności i też pójścia po swoje tak naprawdę, bo jest to karta odwagi, a więc odwagi pójścia po podwyżkę, porozmawiania o czymś ważnym, czy przełamania jakiegoś impasu, który zależy mimo wszystko od nas. No i karta dziewiątki buław w aspekcie zdrowia. Jest to karta ograniczeń, blokad.
Przemęczenie. Jest to karta pracoholików, czyli osób, które niestety za dużo robią po prostu, tak? Obo- narzucają sobie obowiązki, których już nie mogą na przykład zdzierżyć, tak? I są złośliwe, tak? Przemęczone, apatyczne, obolałe wręcz. Ból może być psychiczny, może być fizyczny, tak? Uważajmy na kręgosłup, w szczególności plecy, ramiona, w ogóle mięśnie, kości, stawy. Jest to takie wyczerpanie, tak? I tutaj nie możemy już więcej robić, tylko powinniśmy dać sobie spokój i wytchnienie, ale jest to karta dumnych osób, które właśnie mówią, że nie, ja dam radę, że ja nie muszę, nie muszę odpoczywać, a potem to tylko pogłębia pewne problemy, a więc musimy coś spowolnić, odrzucić, by dać sobie wytchnienie, tak? Jest to karta też ciężkich relacji w ogóle z lekarzami, mężczyznami zwłaszcza i generalnie jakichś wiadomości dotyczących zdrowia, które mogą być no, nieprzyjemne w danym momencie. A więc musimy zwolnić tempo, odrzucić pewne kwestie, uważać na stany zapalne, właśnie stany też podgorączkowe i w głównej mierze przemęczenie, bo ono może naprawdę tutaj wpływać i na psychikę, i na ciało w sposób taki no, dosyć mocny, gwałtowny bym powiedziała. Tak więc zadbajcie o siebie, o swój wypoczynek, swoje dobre serduszka. Ja Wam tego życzę. Pozdrowionka, dziękuję. Do zobaczenia. Hej.